Ostatnia prosta przed wyborami w Gliwicach, uzupełniającymi, prezydenckimi. Na tej ostatniej prostej spotykamy dziś Kajetana Gornika, jednego z kandydatów do tego fotela. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Właściwie zestaw pytań do wszystkich kandydatów dziś powinien być podobny, więc zaczniemy tak samo jak co 2 godziny, tak to ujmijmy. Jeszcze pan jest w biegu kampanii, czy pan odpuścił, bo pan wie, że pański elektorat jest na wakacjach?
Cały czas spotykamy się z wyborcami. Dzisiaj jeszcze spotykam się na rynku z mieszkańcami. Jeszcze zaanonsowali się, że chcą jeszcze o czymś porozmawiać, przekonać się. Dużo osób podejmuje decyzję w ostatniej chwili kampanii.
A o czym oni chcą rozmawiać właśnie?
To jest bardzo dziwne, że nikt z nimi wcześniej nie rozmawiał, bo tak naprawdę rozmawiają o wszystkim, o swoich osobistych problemach, o problemach z przyłączeniem pecu do ich mieszkania, o problemach z sąsiadami, o problemach tym, co mieszkańcy mają robić ze swoimi dziećmi w czasie ferii. Czy jest...
To pan chce być telefonem zaufania czy prezydentem?
Proszę pana, prezydent czasem również musi być telefonem zaufania. Prezydent, który nie słucha ludzi, nie rozumie ich problemów. Nie da się, nie rozmawiając z mieszkańcami, nawet o tych bardzo dyskretnych sprawach osobistych, zrozumieć, jakie są sprawy całego miasta.
Tylko wie pan, jeżeli pan się decyduje na to, że pan kandyduje w tych wyborach, to pan musi wyjść z ofertą, a nie budować ją na podstawie tych rozmów, które teraz pan toczy, choć one też są oczywiście same w sobie ważne. Kandydat na prezydenta musi, jak powiadam, obiecać coś, czego ludzie oczekują i wiedzieć, że potrafi to wypełnić. Pan to już wie?
Tak, wiem, dlatego że rozmawiam z mieszkańcami i wiem, jakie są oczekiwania i na podstawie tych rozmów buduję swój program. Są dwa sposoby budowania programu. Jeden odgórny, my wiemy, jak to zrobić i wam to wszystko wdrożymy.
Ale pan czasu ile miał na te rozmowy z tymi ludźmi? 3 tygodnie, 4 tygodnie?
Ale ja bo 12 lat byłem radnym, jestem przewodniczącym Rady Dzielnicy, Żerniki, uczestniczę w życiu społecznym w wielu stowarzyszeniach. Tak naprawdę codziennie rozmawiam z mieszkańcami. Mieszkańcy mimo tego, że są wybory, to i tak przychodzą do mnie ze sprawami, które będą przychodzili do mnie jako do radnego. Także cały czas ta dyskusja się toczy. Cały czas.
No i jak pan te 12 lat był tym radnym, a teraz nieco intensywniej z uwagi na kampanię zabrał się za rozmowy z ludźmi, to co się panu z nich wyłania? Z czego się ten pański program składa? Jakie są jego najważniejsze filary?
Najważniejszy filar to jest przede wszystkim czyste powietrze. To powtarzam, cały czas czyste powietrze. To uzależnia Całą organizację funkcjonowania miasta, bo czyste powietrze to nie tylko wymiana kotłów gazowych, ale to również mniejszy ruch samochodowy. Jeśli mniejszy ruch samochodowy, to lepsza komunikacja miejska, więcej parkingów i bardziej wygodne. To cała organizacja pracy miasta.
Ale jak pan pyta ludzi na ulicy i to naprawdę ma pan wrażenie, że oni uważają umowną walkę ze smogiem za priorytet życiowy, czy jednak za fanaberię, o której niewiele wiedzą?
Nie, nie, priorytet życiowy. Tak, to jest zdecydowanie priorytet życiowy. Mogę powiedzieć tak, że co drugi, trzeci mieszkaniec wspomina o czystym powietrzu. To naprawdę się odczuwa, a szczególnie w sezonie grzewczym. To jest rzecz, która mieszkańcom najbardziej, najbardziej przeszkadza.
Czyli Kajetan Gornig swoją prezydenturę zbuduje głównie w oparciu o walkę o czyste powietrze w Gliwicach. To jest bardzo fajny cel, on mi się bardzo podoba.
Cieszę się.
Tylko ja z kilkoma samorządowcami rozmawiam i oni mówią właściwie wszyscy to samo. My się możemy zdecydować na wymianę czy na podłączenie tej substancji mieszkaniowej w miastach do pecu, ale lokalne społeczności, a właściwie te lokalne wspólnoty mieszkaniowe tego nie chcą, bo będzie drożej.
W 1790 roku wyczytałem w biografii miasta, mieszkańcy złożyli się i prosili o wsparcie cesarza o to, żeby wybudować innym mieszkańcom wyższe kominy w Gliwicach, żeby pożary się nie odbywały.
O lala.
W biografii miasta to jest napisane, wydanej niedawno. To znaczy, że część mieszkańców wie, o co chodzi i wie, że trzeba wydać na to pieniądze i zachęca innych do działania. Nigdy nie jest tak, że nagle wszyscy są świadomi. To tak samo jak z problemem w ogóle ekologii. Musimy przekonywać wszystkich do zdrowej żywności, do nieprodukowania śmieci i przekonujemy. Zawsze przychodzi pewna awangarda, pewna myśl, która przekonuje innych. Zawsze ktoś jest pierwszy i skupimy się na tym, co najlepsze. Oczywiście spokojnie przekonując pozostałych.
Ale na końcu są pieniądze. One przekonują do własnego punktu widzenia. Nie stać mnie na to, żeby dopłacać więcej do czynszu. Wolę chodzić po węgiel do piwnicy, niż płacić wyższy czynsz za pec.
No cóż, takie zdania też się zdarzają.
A pan musi wiedzieć, jak je wyprostować.
I dokładnie na tym to polega. Dokładnie muszę powiedzieć tak, ale będziesz miał konsekwencje takie, takie, a takie. Dlatego, że nie jest wolność Tomku w swoim domku. To jest miasto, to jest wspólnota. My musimy się dogadywać na jednej płaszczyźnie.
A pan jako prezydent byłby skłonny zaproponować Radzie uchwałę, która by zakazała używania węgla w mieście?
Ależ oczywiście, że tak. Ale
A co pan powie tej babci, która ma 800 zł renty i pali węglem w swoim piecu?
wymienimy pani kocioł.
Za darmo?
No jeśli będą kryteria finansowe, bo w przypadku 800 zł to tak, to za darmo, dlatego że powietrze jest wszystkich Gliwiczan, nie tylko tej babci i nie tylko jej sąsiadów, wszystkich Gliwiczan. I powinniśmy, i przykład Gliwic, historii Gliwic z 1790 roku właśnie to mówi, że wszyscy Gliwiczanie starali się, żeby ten pożar, który wybuchał co chwilę, nie występował, bo on może strawić miasto.
Ale to ja rozumiem, że jak pan zostanie prezydentem, pan złoży taki wniosek o taką uchwałę?
Jasne, że tak, znaczy To jest, przede wszystkim musimy zabezpieczyć więcej środków. Pierwsze musimy się na to nastawić, zorganizować, powołać odpowiednie komisje, sprawdzić, jakie są potrzeby i możliwości mieszkańców, bo okazuje się, że 5 tysięcy
No one zawsze będą za małe, te możliwości.
zawsze są za małe, a jeśli nic nie zaczniemy robić, to powietrze będzie takie, jakie jest teraz. To tak jak ze zdrowiem. Od dzisiaj zaczynamy dbać o własne zdrowie, tak? Od dzisiaj zaczynamy więcej ruchu, zaczynamy się zdrowiej odżywiać. Wiadomo, że na drugi dzień nie będziemy zdrowi, ale jeśli dzisiaj nie zaczniemy, to za 5 lat nie będzie efektów.
Myśli pan, że dyskusja o tramwaju w Gliwicach to jest jeszcze dyskusja o czymś?
Dyskusja o tramwaju jest typową dyskusją o marzeniach, o dążeniach, o tym, jak można zrobić coś lepiej.
Dlatego pytam, czy poważny prezydent albo kandydat na prezydenta podejmuje dyskusję o tramwaju w Gliwicach.
Poważny kandydat na prezydenta słucha ludzi i tego, co mówią. Jeśli są potrzeby, ludzie wspominają tramwaj, to mówimy o tramwaju, a ja mówię, w obecnej linii jest to niemożliwe, dlatego że już jej nie ma. Ale jeśli będzie to bardzo ważne dla mieszkańców, to prezydent musi słuchać.
Wie pan, to będzie cytat z pana. Będą pieniądze, będzie tramwaj.
No dokładnie tak.
Tak jak z wszystkim w mieście.
No tak jak w wszystkim mieście. Pytanie za 100 punktów. Co będzie dla mieszkańców najważniejsze? W moim przekonaniu najważniejsze jest obecnie czyste powietrze.
Przez tę kampanię przetacza się również taki wątek miejskiego szpitala.
Mhm.
Myśli pan, że Gliwiczan w ogóle to jeszcze interesuje?
Ale rzeczywiście, że interesuje.
A pan to nie jestem pewien, bo ja pytałem o to speców od zdrowotności i oni mówią mi tak, większość Polaków pyta o to, deklaruje, tak, zdrowie jest bardzo ważne dla mnie, ale nikt się nie leczy, nikt się nie szczepi, nikt nie dba o własną kondycję. Jaka to ważna rzecz?
No i właśnie tak samo z tym powietrzem. Jest pewna awangarda, jest pewien pomysł i my musimy przekonywać do zdrowego trybu życia, do właśnie konieczności budowy szpitala, bo to jest istotne, to są najbliższe potrzeby człowieka. I oczywiście, że możemy organizować koncerty, możemy zapraszać różne gwiazdy disco polo, to wydawać pieniędzy.
Czemu disco polo?
No bo, no ale mówię trochę tak żartobliwie, ale są pewne potrzeby, do których chcemy przekonać mieszkańców, czyli to jest właśnie między innymi budowa szpitala po to, żeby on funkcjonował lepiej niż dzisiaj.
Są inne fajne gwiazdy. Rozumiem.
I to nie jest pomysł obecnego czy byłego prezydenta. Ten pomysł jest od wielu lat. Pamiętam, że wcześniej były pomysły na budowę, dobudowanie pawilonu i tak dalej. Budowę nowego szpitala, o budowie tej wspominano już jakieś 15 lat temu. I chodzi o to, że mieszkańcy dobrze, żeby tam nie trafiali, dobrze, żeby się nie interesowali, ale jeśli już tam trafią, to musimy mieć usługi przygotowane na najwyższym poziomie.
Śmieci. Musi być drogo?
A nie musi być drogo. Cieszę się, że wszyscy kandydaci zwrócili na to uwagę, bo wcześniej <laughs> palący temat, ale proszę zwrócić uwagę, że rozpoczęliśmy tą dyskusję 2 lata temu w Radzie Miasta o tym, żeby wprowadzić konkurencję do Gliwic, żeby...
No, palący temat na dniach. No tak, macie monopolistę.
Mamy monopolistę i dlatego jest drogo.
No ktoś o tym zdecydował.
Ktoś tym zdecydował, no tak.
No był pan radnym.
Był pan radnym jednym z dwóch, którzy protestowali, którzy zwracali uwagę, że to jest niewłaściwa droga. Ale proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj jesteśmy tak naprawdę uzależnieni od jednej tylko firmy. Tak, to nigdy nie jest dobre. Mało tego, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wskazywał właśnie, że brak konkurencji jest czynnikiem na to, że te ceny właśnie rosną.
Frankiewicz wygrał, bo nie miał kontrkandydata. To jest taka mantra powtarzana przez wszystkich chyba, no, poza jednym kandydatów w tych wyborach. Pan się z nią zgadza?
Tak, zgadzam się.
A to czemu teraz ma kontrkandydata, a wtedy nie miał?
Albo nie startuje.
Aha, aż tak się go boicie?
Już to mówiłem. Nikt się go nie bał. Myślę, że to nie jest postać, której należy się bać.
A to gdyby kandydował teraz, to pan by nie startował?
A tego nie wiem, po prostu nie kandyduję. No, gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. Jest taka sytuacja, a nie inna. I po prostu w niej się odnajdujemy. Ja jednego wiem, żeby zarządzać Gliwicami, trzeba mieć pomysły, trzeba być przebojowym, trzeba mieć siłę i energię i profesjonalizm. Brakuje tego innym kandydatom, dlatego jest moja oferta.
A czy uważa pan, że pan Neumann i pan Muszyński są mało profesjonalni? O, jeden był wiceprezydentem, drugi też.
Ale 13 lat temu, a wiceprezydent to nigdy nie jest prezydent.
No, marszałkiem województwa był nawet kiedyś.
Bardzo krótko. Natomiast prezydent, czyli szef, to ten, który bierze na klatę wszystkie problemy. Stosunkowo jest to łatwiej być zawsze za kimś. To zawsze pan Frankiewicz brał wszystkie sprawy jakby jako ten najważniejszy. Wiceprezydent jest zawsze w jego cieniu. Zupełnie inna funkcja jest prezydent miasta. Natomiast w przypadku pana Moszyńskiego to 13 lat był poza samorządem. W związku z powyższym, no tak już jest po prostu.
Znaczy, uważa pan, że pan jest bardziej profesjonalnym kandydatem niż tamci dwaj panowie?
Bardziej profesjonalnym, mam większą siłę i przede wszystkim pomysły, co widać, dlatego że praktycznie cała kampania toczy się wokół spraw, które ja właśnie poruszyłem.
Tylko wyborcy pańscy na ferie pojechali.
To jest problem, apeluję do nich, żeby przyjechali zagłosować, bo to jest święto demokracji. Proszę zwrócić uwagę, że często narzekamy na coś, czy coś się w naszym mieście nie podoba, chcemy coś zmienić, ale mieszkańcy nie uczestniczą w wyborach, więc uznajmy to, że jest to nasz obywatelski obowiązek, pójście do wyborów, głosować jak uważacie, ale idźcie do wyborów.
To jeszcze jeden cytat z pana. Neumann i Muszyński jak Frankiewicz. Tak pan mówi o tych dwóch kandydatach. Tak będą zarządzali miastem, gdyby wygrali te wybory.
No,
Tylko to się podobało przez ćwierć wieku.
Przed ćwierć wieku, ale to ćwierć wieku właśnie minęło. I
Tylko dlatego, że Frankiewicz zrezygnował.
no, czasami jest jakiś koniec epoki związany z tym, z jakimś upadkiem jakiegoś cesarstwa albo innej organizacji i rodzi się nowe. I jest zupełnie nowa jakość. I wtedy ludzie otwierają oczy. Ojej, jeszcze trzeba to zrobić, to zrobić. Okazuje się, że inne miasta zaczynają wyprzedzać Gliwice. Okazuje się, że Gliwice są dopiero na 20. miejscu jako atrakcyjne dla młodych ludzi między rokiem 16 a 30.
Duże miasta się wyludniają, Gliwice też.
Duże miasta się wyludniają, ale <laughs> no znowu, stwierdzamy fakt, ale co robimy w tym kierunku, żeby się nie wyludniały?
A co pan zrobi?
Ja zaproponuję kartę mieszkańca. Chodzi o to, żeby każdy mieszkaniec, który płaci podatki w Gliwicach, miał zniżki na obiekty miejskie. Tak jest w Gdańsku, w innych miastach. I chodzi o to, żeby Gliwiczanin czuł się dumny z tego, że jest Gliwiczaninem, żeby płacił podatki w tym mieście, żeby miał ofertę mieszkaniową, żeby miał lepszą komunikację miejską i wtedy przyjeżdżają ludzie i chcą się osiadać i zamieszkiwać, ale musi być ta oferta. To miasto musi być atrakcyjne również po południu i wieczorem, kiedy jest mały koncert, kiedy jest gdzie pójść do teatru czy na wystawę.
Kto dla pana będzie wygodniejszym kontrkandydatem w drugiej turze, bo zakładam, że pan tam trafi.
Wszyscy kandydaci są tak samo wygodni i niewygodni. Po prostu ja mam do wykonania pewne zadanie i takie, jaki los postawi przede mną, z takim kandydatem się zmierzę.
Godziny do tego momentu. Już piątego wybory w Gliwicach. Kajetan Gornig był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.